Hej, siemano, z tej strony YOUFIRE jeden i dziś witam was, słuchajcie, w kolejnym odcinku z Five Nights at Freddy's jedynki. Zapraszam was bardzo serdecznie do oglądania. Przed startem pamiętajcie oczywiście o zostawieniu łapeczki w górę pod tym filmem i pamiętajcie, aby strzelić suba z dzwonkiem na tym kanale, aby nie przegapić najnowszych filmów i wbijajcie też na kanał YouFireGaming dwa, gdzie są też mega filmy. I pamiętajcie o zajrzeniu w opis, bo tam macie mega linki do moich social mediów. O, no i co, ja myślę, że będziemy kontynuować naszą noc pierwszą, zobaczymy, jak tam jest w kontynuacji, bo nigdy w sumie nie kontynuowałem jakby, więc zobaczymy, no. Czy kontynuacja jest od początku, czy jak to działa, bo szczerze to jest mój drugi odcinek z Five Nights at Freddy's, powiem wam szczerze. E, dużo słyszałem o tej grze, ale no to jest naprawdę rzadko mam okazję w to sobie zagrać, więc no. Więc no, dobra. Widzę, że tutaj mamy już ładowanie, więc dobra, czyli dzisiaj będzie... A, normalnie dzwoni typ, dobra, spoko. Okej, i tak możemy zamknąć, spoko. Dobra.
Hello? Hello, hello? Uh, I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night. Um, I actually worked in that office before you. I'm finishing up my last week now, as a matter of fact. So I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about. Uh, you'll do fine. So let's just focus on getting you through your first week, okay? Uh, let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read. Uh, it's kind of a legal thing, you know. Um, welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life. Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or a person. Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within ninety days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced. Blah, blah, blah. Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about. Uh, the animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them? No. If I were forced to sing those same stupid songs for twenty years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too. So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and we need to show them a little respect, right? Okay. So just be aware, the characters do tend to wander a bit. Uh, they're left in some kind of free roaming mode at night. Uh, something about their servos locking up if they get turned off for too long. Uh, they used to be allowed to walk around during the day, too. But then there was the bite of eighty-seven. Yeah.
It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know? Uh, now, concerning your safety, the only real risk to you as a night watchman here, if any, is the fact that these characters, uh, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person. They'll, they'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume on. Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit. Um, now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with cross beams, wires, and animatronic devices, especially around the facial area. So you can imagine how having your head forcefully pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death. Uh, the only parts of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs and teeth when they pop out the front of the mask. <laughs> Yeah, they don't tell you these things when you sign up. But hey, first day should be a breeze. I'll chat with you tomorrow. Uh, check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary. Gotta conserve power. All right, good night.
Dobra, teraz słuchajcie, zaczęła się nagle cisza. Więc dobra, mamy drugą w nocy, ja mam pięćdziesiąt procent. Dobra, czterdzieści dziewięć. Mam pierwszą w nocy, mam pierwszą noc i dopiero mam drugą w nocy, więc no zobaczymy, czy tym razem uda mi się dotrwać, słuchajcie. Liczę na to, że się uda. Dobra, tam niczego nie widzę, więc spoko. Ale no dobra, wszystko się, słuchajcie, okaże. Słyszę, słyszę, słuchajcie, muzyczkę Freddy'ego. Tak, chyba Freddy, no. Słyszałem chyba Freddy'ego przed chwilą, więc dobra. O kurde, uciekł jeden animatronik, trochę słabo. Bo już idzie pewnie na łowy, coś czuję.
Dobra, on był wtedy z tej strony, ja pamiętam. Myślę, że te drzwi na razie moglibyśmy z- na chwilę zostawić otwarte. E, jak będziemy mieć już tam trochę inaczej mocy, to ten, to postaram się, słuchajcie, po prostu ten. E, zamknąć te drzwi i tyle. Zamkniemy te drzwi, jak może zobaczymy oczy e, Frediego. Tak, myślę, że to będzie najlepszy pomysł. Znowu słyszę tą muzyczkę Frediego. Dobra, mamy dziewięć procent, słuchajcie. Tutaj wszystkiego. Całej energii. O kurde, mamy cztery procent. Ej, dobra, nie, to i tak nie wytrwamy, coś jeszcze mamy czwartą nad ranem. Ej, to jest mało prawdopodobne, żebyśmy, słuchajcie, wytrwali. Jakby mamy czwartą nad ranem dopiero. Ja nie pamiętam, jak to było w pierwszym odcinku, jak ja wtedy wytrwałem, szczerze. I poszło, słuchajcie, teraz całe sterowanie, to jest najgorsze. I dosłownie nie wiem nic. Coś czuję, że znowu chyba nam Freddy wyskoczy, tak jak ostatnio, ale zobaczymy. Coś czuję, że nam Freddy wyskoczy, nie wiem czemu, ale mam wrażenie, że to będzie Freddy. Tak, bo słyszę już jego muzyczkę, słuchajcie. Niestety Freddy'ego znowu mamy. No, szkoda. Myślałem, że nam wyskoczy tym razem inny animatronik. Ale to będę musiał pamiętać, że o czwartej w nocy on wyskakuje. I uwaga. I kurde, dobra. Okej, dobra. Czyli będę musiał po prostu pamiętać, słuchajcie, że on o czwartej w nocy wyskakuje. I będę musiał się potem jakoś przed tym, ten, bronić czy coś. No coś tam się ogarnie pewnie. No, oczywiście przegrałem. Dobra, słuchajcie, to mam nadzieję, że odcinek się wam spodobał. Jeśli tak, to oczywiście pamiętajcie o, o zostawieniu łapeczki w górę pod tym filmem. I pamiętajcie o strzeleniu subika z dzwonkiem na tym kanale, aby dostać powiadomienia o najnowszych filmach z Minecraft Dungeons, Minecrafta, tam różnych serii, e, Forza Horizon cztery, wiele, wiele więcej, naprawdę polecam. No i co, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć, z tej strony był Fire One, widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. I pamiętajcie też o wbieniu na kanał YouFireGaming dwa. No to siemano, cześć i pa.